Dzień dobry, dzień dobry kochani. Witam Was serdecznie w czytaniu dla osób spod znaku byka na miesiąc grudzień. Talia, którą wykorzystam w tym czytaniu, The Field Tarot. Znajdziecie prezentację tej talii na moim kanale. Wyciągnę później także jedną kartę z kart opiekuńczych dla Was, drogie byczki, na sam koniec. Cóż, możemy zaczynać. Przypominam, że to czytanie jest przeznaczone dla ogółu, zatem nie będzie rezonować ze wszystkimi, to jest zupełnie okej. Jeżeli jednak się tutaj odnajdujecie, dajcie znać. Bardzo cieszę się, że mamy jakąś więź, że odnajdujecie się w tych energiach. Dla osób, które jednak nie czują, że to ich sytuacja, zachęcam, żeby spojrzeć na aspekt Wenus, Księżyc, Ascendent czy dominujące planety. Być może tam się lepiej odnajdziecie. Dobra, zobaczmy, co mamy na miesiąc grudzień dla osób spod znaku byka. Jakie możliwe energie? Siła, rycerz kielichów, 10 mieczy. Ktoś tutaj próbuje ciągle, ciągle walczyć o jakąś drugą szansę z myślą pokonamy te trudności, pokonamy te problemy, ale karty pokazują po prostu odpuść. Dosłownie. Dobra, co dla byka w miesiącu grudniu? Co my tu mamy? Czwórka denarów. Co jest wyzwaniem w tym miesiącu? 7 denarów. Co jest przyczyną tego wszystkiego? Rycerz mieczy. Co już odchodzi do przeszłości? Król denarów, wasza karta. Co w waszej głowie? O czym myślicie? Piątka mieczy. Co nadchodzi? Rydwan. Wasze nastawienie. Trójka denarów. Otoczenie. Gwiazda. Nadzieje, obawy, nadzieje lub obawy właściwie. Królowa kielichów. Czego wy nie dostrzegacie? As denarów. Jestem ciekawa rezultatu. Rezultat? Słońce, pięknie, pięknie, pięknie. Dobra, wszechświat jest bardzo mocno po waszej stronie w tym, co się dzieje, to wam powiem od razu. Widać, że mierzycie się z jakąś porażką. Nie wiem, czy to dotyczy waszej firmy, pracy, materii, życia codziennego, domu, małżeństwa. Byk mierzy się z pewną porażką. Będzie trzeba iść na kompromis. Wy liczycie na współpracę. Będzie szansa. Tu jest, dostajecie wy jeszcze jedną szansę. Cała ta sytuacja jest w jeszcze jednej szansie. Rycerz buław w tle, więc to są problemy, które pokonacie. Bardzo zależy Wam, żeby już się wydostać z tej sytuacji. Nie wiem, czy tutaj jakiś konflikt się pojawił, czy sytuacja konfliktowa jest przyczyną tego, co się dzieje, czy właśnie poczucie, że ja z determinacją próbowałem osiągać, czy próbowałam jakiś cel i kiedy to nie wygląda tak, jak chcę, żeby wyglądało, to mocno byka może ranić z poczuciem porażki. To dotyczy domu, pracy, rodziny, małżeństwa, ewidentnie.
Co jest Waszym wyzwaniem? Cierpliwość, bo ja mam wrażenie, że Wy głową muru nie przebijecie. Karty pokazują z kartą gwiazdy w tle, że ta sytuacja i tak się ułoży pięknie. Tu nie trzeba wnosić tyle pracy, tu trzeba mieć wytrwałość i nadzieję, ale nie ciągła, ciągła walka z wiatrakami. Nadzieję, obawy. Wy czujecie, że tu chodzi o kogoś chyba też, że ktoś Wam będzie sprzyjał wokół tego, czego nie dostrzegacie, a z denarów będzie nowa szansa i w rezultacie słońca wszystko pięknie się wyjaśni. Koniec czytania. <laughs> Słuchajcie, przeczytam znaki, będziemy dopytywać oczywiście. Bliźnięta, byk, rak, wodnik i lew. Takie mam znaki. I już patrzę. Wy jesteście w poczuciu porażki i to wynika albo z jakiegoś konfliktu z kimś, z poczucia, że ja tak z determinacją podchodziłem do czegoś, a to nie wychodzi. Zobaczmy, o co chodzi. Trójka mieczy. No tu jest zawód, że rzeczywistość nie wygląda tak, jakbyście się o nią starali, tak? Bo widać, że wnieśliście jakąś pracę z tym królem denarów. Natomiast czujecie się zdradzeni albo przez swój cel, albo przez samych siebie, że ja zainwestowałem w coś, co nie miało sensu i ja teraz czuję się oszukany, bo dałem tyle energii w coś, co nie działa. To dotyczy najprawdopodobniej domu, pieniędzy, firmy, waszych wartości ogólnie. Byk się mocno starał i mocno walczył o to, żeby utrzymać pracę, firmę, małżeństwo. I czuje się rozczarowany, czuje, że odniósł porażkę. Czy to się już wydarzyło najprawdopodobniej? Wy czujecie, że odnieśliście porażkę, to jest ta piątka mieczy w waszej głowie. Cesarzowa, jako kobieta, jako żona w małżeństwie, ale też w tym, czym się zajmujecie, bo cesarzowa to nasza firma, to nasze dzieci. Wszystko to, w co byliście zaangażowani. Czujecie się oszukani, czujecie, że wybraliście złą drogę, że odnieśliście porażkę, że coś było budowane na kłamstwie, że mocno tego chroniliście i ja widzę, że nadal chronicie, że nadal chcecie, żeby to działało. Co jest waszym wyzwaniem? Siódemka denarów, która jest kartą przeszkód, ale to jest też karta, która uczy nas cierpliwości. To jest karta realnych ocen zysków i strat. I trzeba zadać sobie tutaj pytanie, czy ja dalej chcę w to brnąć? Wszechświat, czyli wy stajecie w tym miesiącu na rozdrożu z pytaniem, czy ma sens dalej się o to starać, czy ma dalej sens w to brnąć, kiedy czujecie, że to jest porażka, że to nie wychodzi, nie wygląda tak, jakbyście chcieli. No i od tego, co nam się pojawi dalej, będzie zależało, czy warto w to brnąć, czy lepiej otworzyć się na nowe opcje, bo nowe opcje pokazują się dla Was znacznie lepiej. Czyli załóżmy, że na przykład byk otworzył firmę, która dotyczy transportu. I Wy mocno się staracie o tę firmę i Wy tak mocno próbujecie ją utrzymać i dajecie z siebie wszystko, inwestujecie i czujecie porażkę. Czujecie, że to nie działa. I Waszym wyzwaniem jest zastanowić się tak bardzo praktycznie, ile jeszcze tu wytrzymam, ile mogę jeszcze w to zainwestować i czy w ogóle warto.
To, czego na przykład wtedy nie dostrzegacie, że lepiej poradzicie sobie na przykład otwierając firmę, ja nie wiem, kosmetyczną na przykład, tak? Karta rydwanu, tu jest potrzeba pójścia na kompromis, to jest też potrzeba jakby planu kolejnego i we w trójce denarów wy macie nadzieję, że ktoś was w tym wesprze i że wy jakby osiągniecie ten sukces, cel. Rydwan, 10 mieczy. No tutaj jest jakby, tu jest porażka, tak? No jest jakaś porażka, po prostu czasem tak jest. Byk będzie to przeżywał mocno, bo zaangażował się w to na całego. Czy to dotyczy małżeństwa, pracy i tak dalej. Karty jednak pokazują, że wy naprawdę musicie sobie zadać pytanie, czy nadal warto w to brnąć. Bo macie nowe możliwości, lepsze. Trójka denarów to jest przepracuję, postaram się, zrobię. Czwórka była, bardzo Wam zależy, żeby utrzymać tę stabilną pozycję, czy to chodzi o dom, czy o firmę i tak dalej. W otoczeniu gwiazda, ósemka denarów. Praca popłaca. Karty pokazują, że tutaj jest jakby wszechświat jest po Waszej stronie, że Wasze zaangażowanie zostanie wynagrodzone. Wasze nadzieje, obawy, Królowa Kielichów, wsparcie. Wy liczycie na wsparcie z otoczenia, na dobre słowo, ale też chyba czekacie na jakąś informację z otoczenia od jakiejś osoby. Czego nie dostrzegacie? As denarów, że tu jest potencjał. Potencjał, księżniczka mieczy. Wy się nie rozejrzyjcie się za innymi opcjami. Karty pokazują, że w waszym otoczeniu jest coś, w co warto zainwestować. Tylko tutaj trzeba się albo przekwalifikować, albo na nowe kontakty otworzyć. I wy tego nie dostrzegacie. I w rezultacie słońce, czyli karta, która mówi pięknie, wszystko cudownie się wyjaśnia, wszechświat mi sprzyja, w końcu mam dobrą passę. I czwórka mieczy obok tego. Ten zastój się kończy, sprawy ruszą do przodu. I teraz ja muszę zobaczyć na radę dla Was, bo jeszcze z tego czytania nie wiem, czy sprawy ruszą do przodu, jeżeli Wy w końcu zostawicie ten temat i otworzycie się, tak jak mówię, na przekwalifikowanie, na nowe znajomości i tak dalej. Czy sama ta sytuacja nadal ma potencjał i trudny okres dla Was się kończy. Muszę to sprawdzić. Co nam się pojawiło? Byk, waga jeszcze, bliźnięta i tyle. Zobaczmy. Jaka jest tutaj rada dla osób spod znaku byka? Ja bym Wam jeszcze chciała powiedzieć o tym rycerzu buław, to jest strzelec. O tej karcie chciałabym Wam powiedzieć tyle, że to jest bardzo często karta wydostawania się z sytuacji, które nie są już w tym momencie dla nas korzystne. Więc jestem ciekawa, czy tu chodzi o to, żeby postawić na zupełnie nowego konika, bo ta dziesiątka mieczy to jest jakby zrozumienie, że tutaj nic więcej nie zrobię. Więc jaka tu jest rada? Mak. Rozwijaj umiejętności, rozwijaj zdolności. Ty masz w sobie, ty nie potrzebujesz pomocy, ty masz w sobie wszystko, czego potrzebujesz, żeby ta sytuacja ostatecznie dla ciebie była korzystna.
Królowa buław, postaw zupełnie na siebie, uwierz w siebie, w swoje moce. Piątka buław, walcz o to, co jest dla ciebie ważne. Dziewiątka mieczy, porzuć stres. Rycerz denarów, wytrwaj w tym, co robisz. Czyli nie musicie tego zostawiać. Ten trudny okres się zakończy. Wy nie możecie odpuścić teraz. A weźmiecie to pod uwagę, czy odpuścić, czy iść z tym dalej. Karty pokazują, nie potrzebujesz żadnej pomocy, nie potrzebujesz aprobaty. Masz wszystko, czego potrzebujesz, żeby ta sytuacja dla Ciebie okazała się jak najbardziej korzystna. Wytrwaj, zawalcz. To jest Twoje życie. Warto. Wyciągam dla Was kartę opiekuńczą. Granice. Ustalaj granice, oszczędzaj swój cenny czas i energię. No i to też to pasuje. Po pierwsze, nie pozwólcie, żeby inne osoby miały tutaj mocny wpływ na Waszą sytuację. Po drugie, sami musicie jakby stwierdzić, to jest to. Ocena zysków strat. Ile jeszcze w stanie jestem tutaj poświęcić się i zaangażować? Czy potrzebuję teraz pauzy, czy nie? Wy musicie zastanowić się, ile macie siły na to, żeby dalej to ciągnąć. Mnie się pokazuje, że ostatecznie tu jest potencjał, że warto walczyć o swoje marzenia. Więc jeżeli ta firma, ten związek jest waszym marzeniem, dlaczego nie? Natomiast jeżeli miłość jest waszym marzeniem albo prowadzenie swojego biznesu, to zastanówcie się, czy to jest ten konik, bo to marzenie nadal możecie spełnić, być może z kimś innym w innej sytuacji. Zatem tutaj bardzo refleksyjnie. Tyle. Dziękuję za wysłuchanie. Pozdrawiam.